Holy Grail ogólnie to jest challenge polegający na tym, żeby zebrać wszystkie unikatowe przedmioty, wszystkie setowe przedmioty w grze, jakie istnieją i wszystkie, i dodatkowo można to rozwinąć. To jest już poza standardowym Holy Grailem i dodatkowo wszystkie eteryczne, to jest oczywiście szalone już, to jest taki end, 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 end game, yy, gdzie to już nasze dzieci będą kończyć, bo my nie dożyjemy. I wszystkie runy i słowa runiczne. To jest już, runy i słowa runiczne też nie są standardowe, ale pokażę wam naszą aplikację. Właściwie no, Z tą stworzył aplikację, ale ona jest, <laughs> nie wiem, podpisana przeze mnie czy coś. Jest Holy Grail by Nadinwins, to jest aplikacja taka, która automatycznie śledzi postęp naszych itemów i tutaj mam tą apkę rozwiniętą na maksa. I tutaj macie eteryki, tutaj macie właśnie unikaty, sety, słowa runiczne i runy. I z tego co wiem, Z zupdate'ował ją, żeby runiczne słowa, z, na przykład mozaika z dwa kropka cztery działały. Więc prawdopodobnie mamy totalną S. I myślę, że na początek sobie wyrzucimy wszystkie dodatkowe obostrzenia, bo naturalny Holy Grail to jest zebranie wszystkich unikatów i setów. Nie ma nic więcej. Ja lubię taką całościówkę, bo patrzcie, jak to usunę. No nie. I to jest ten naturalny, klasyczny Holy Grail standardowy, no nie? Mamy pięćset dwa unikaty i sety w całej grze. Ale szczerze, ja bym już w sumie leciał z... Już bym, już bym zaczął runy kolekcjonować, słowa runiczne tworzyć od samego początku. To jest fajne. Nie, zrobimy, zrobimy rozszerzoną wersję od razu. Nie ma co się pieprzyć. Include runes, include rune words, play sound. Oczywiście. No, normal and ethereal items separately counted. Tak, więc mamy tutaj... Tak to wygląda. Więc każda runa L, Tir, Tal, pierwsza to jest jeden punkt. Musimy zebrać dziewięćset dwadzieścia jeden punktów? Tak. No i mi się jeszcze nie udało. Na moim standardowym softcore'owym Holy Grailu mam dziewięćdziesiąt osiem procent z wszystkimi obostrzeniami. Brakuje mi, mam trzy albo cztery Maxongi, D-Web, ale brakuje mi oczywiście mocy Tyraela. Nigdy w życiu nie wydropiłem mocy Tyraela na singlu, na online tak, na B T Diablo tak, ale tam są podkręcone dropy trochę, więc to się nic nie liczy, no. <clears throat> Jeżeli wydropimy moc Tyraela, to zrobimy specjalnego, to zrobię specjalnego streama. Będzie to taki dodatkowy stream, coś na rangę urodzinowego i tak dalej. Będzie to Tyrael Might Party i zrobię sobie papier, kartonową zbroję Tyraela, będę w niej siedział i będziemy pić. Będziemy się bawić jakoś. Więc teraz zostaje nam wybór klasy. No dobra, więc mamy wszystko. Mamy parę opcji do wyboru. Czarodziejka pod Energy Shield, farma jakiegoś pindla, oczywiście bossing i czarodziejka na Terrorzony.
Mefista zwłaszcza, bo jest O P. Mamy do wyboru Paladyna, klasy, klasyczny wybór, no i Askę. I chyba zagram Aską. Aska, ja bym wybrał Askę. Zrobimy sobie Askę. Możemy sobie zrobić Askę pod trapy albo tego Palka, który jest dosyć niesamowity, ale Aska mnie kusi. No i czarka, nie? No ale czarka jest giga sztampowa. Amazonka to jest dobry wybór. Ja- Javelinka to jest bardzo dobry wybór. Na te zetki niektóre będzie spoko, jeszcze przed Sanderami. Przejście piekła jest bardzo proste, bo ma niuka potężnego. No i krowy. No i krowy, na których nam bardzo dużo leci rzeczy. Holy Grail H C. A nie, game to jest Diablo dwa Resurrected. Jak zrobimy Askę na przykład pod Trapsinkę, na początku oczywiście, no to jesteśmy skazani na trapy, na Death Sentry Trap, które są bardzo przyjemne. Można też tworzyć ją pod Fire. Mi się wydaje, a i będziemy nazywać, będziemy nazywać nasze postaci Nadin jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zobaczymy też ile do ilu Nadinów dojdziemy, no nie? Aczkolwiek nie zamierzam padać. Można też stworzyć budżetowego Singer Barba z dwoma duchami na farmę Pindla z podwójnym lutem. To jest dosyć legendarne połączenie też. To jest bardzo legendarne połączenie. Ja tak grałem na ladderze siódmym z ekipą i było pięknie. Warcry Barb jest piękny, bo on stunuje i ma physical damage i ma w dupie wszystkie inne rzeczy. No powiem szczerze, chyba Barb mnie ciągnie. Chyba Barbici mnie ciągnie. I potem na przykład sobie pójść w Nieśmiertelnego Króla, albo... No, jest parę opcji. Albo w, w delikatnego Pizzerkerka. I chyba wybieramy Barba jako takie totalnie niesztampowe podejście. Jestem ja, ja mam do dzisiaj poradnik, jak grać Barbem. Na, jak, czy ten, jak grać Barbem. To mam dużo takich poradników, ale mam poradnik o tym, o moim e, barbarzyńcy na ladder siedem. Nadin pierwszy to będzie Barb. Barb w patchu dwa i trzy albo dwa i cztery dostał tę synergię z Find Potion do Find Item i każdy jeden punkt Find Potion daje jeden procent więcej Find Item. Jest genialny. Zagramy Barbem. Nadin jeden. A więc wybraliśmy. I timer zawsze jest spoko, można zawsze mierzyć czas. Dobra, stasze ok, przeczyszczone. Ruszyliśmy. Ok. Ding. Mamy? Jest trzy. Ta. Pierwsze trzy. Mm, Okej, okay. Mamy nową runę X D. Będzie ding. Ty, jak szybko! Jest reakcja, dobrze. Zrobiliśmy Tal Etha, kolejny item do Holy fucking Graila. Jest cudowny hem Berserkera. Albo jak kiedyś mówiłem, Berserkera. Berserker. I am overburdened. Ty, jak szybko.
Ty, jak szybko w ogóle. Wow, nice. Aha! Mamy, patrzcie, co się dzieje. Pa, y, to jest Tandoliga, czy jak to się zwie? Ding. The Dragon Chunk. Ej, ale powiem wam, reakcja jest niesamowi-, niesamowita. Jakby instantowa jest reakcja. The Dragon Chunk. G G. Dobra. Dlaczego? Aha, runa L. Tak, tak, tak. Bo jak generalnie identyfikujemy jakieś, jakiekolwiek itemy w Diablo dwa, to od razu zapisuje nam się postać. I program wtedy to czyta. I can take that. No i dobra. I teraz byle jaki waypoint lecimy.
Stay a while and listen.
Co? Aha, newka doszła. Okej. Ja mam jeszcze takie mindfucki. What the fuck? Soul Rune! Soul Rune z członka rady! Nie było ding? No nie. No dingi są... No nie, nie, nie. Dingi są w momencie save'u postaci. Save postaci Pawson działa w Diablo dwa tak, że co pięć minut masz automatyczny save postaci albo przy identyfikacji itemu. Więc tutaj... O właśnie. <clears throat>
I can't carry anymore.
To jest jakby psucie gry dla casuali, którzy po tym jak zepsują tą grę i tak nie będą w to grać. I to widać w Diablo cztery na przykład, nie?
I am overburdened.
<laughs> Robią grę dla casuali, ale to Diablo cztery jest grą casualową, dla, casualową wśród casuali i nawet casuale nie chcą w to grać, nie? Jednak jakoś wcześniej te gry były hardkorowe i gracze nie narzekali. Jak to się działo, nie? To jest właśnie, to jest właśnie ten sekret moim zdaniem. Puf. Saru Hull. Teraz. I jeszcze. Essa! Dobra, <clears throat> no to wszystko. Ten był najcięższy. Nie, jakbyśmy atakowali go w taki sposób, to nie wyrobilibyśmy, jakby o, zakolejkowałyby się dwa ataki i on by nas po prostu zmiótł. Musiałbym escape, escape'ować. Na speedrunach to jest przerąbane. Bardzo dużo tutaj. G G! Mamy kolejny item. Charge Bolty? Infernal, Infernal item, what the fuck, ale dziwny item. Ja tego długo nie miałem na moim ogólnym gralu. I cyk. Axe of Fehmar. Całkiem niezłe. Powiem wam, jak na przejście normala, jeden unikat co... Jeden unikat co... co akt, można powiedzieć prawie? To jest dobry drop.
I can't carry anymore.
Uuu, Spirit Mask. Ej, powiem wam, że da- stęskniłem się za dropami Spirit Mask, bez kitu. Bez kitu.
I can't.
Okej. O M G Dolrun i ping!
Fajnie leży. O! I cyk, proszę bardzo. Pierwszy.
I am overburdened.
Ale leci. Brain Q. It is a brain Q. It is a wisdom draw. Pierwszy dzisiaj, liczę punkty. Okej, there we go. Sharks in Gloves, ale jaja. Jakby, bo... Jak to się... Ej, am, G G. Ding. O! I, tra... I te, nie trangole, tylko sandery. G G. Sandereczki, sandereczki. Ma inne rzeczy do roboty, wiesz? Mhm. Dobra. I o to chodzi. <laughs> Tal, tchul, art. A. Nie! Ja pierdolę. No mój ulubiony miecz. Co to za mysklik był? Jak mi tą rękę porwało. Co tu się <laughs> odjebało? Nic się nie dzieje, mamy drugiego Amna, mamy, mam też Hela, nie? Nie no, muszę to z Helem wyczyścić, trudno. Zdecydowanie, zobaczymy. O M G! Co jest? Jakie? Jakie itemy? Goblin Toe!
I am overburdened.
I mega rzadkie. Berło, Zakarum Hand! O kurde. Goblin Toe. Ula la la la. No to jak nam berło wypadło, to jest naprawdę gruba poddymka. I cyk, i cyk, i cyk, i bonhelm, i rura, i fajnie, i pipik, i jedziemy, i do góry, i jadą z czekoladą, i fajnie. Dobra, cyk, czy to i to już na maksa prawie. No, jeden punkt tak sobie zmienia, może być. Boom! Uuu, I like that! I jeszcze to. Essa. Diawola. Uuu! Glimskite. Cyk. Uuu, no i piękny drop, moi drodzy. I cudowny drop. Guardian Naga.
No, to jest fajny dropik. Nie najczęstszy, nie najczęstszy. Podoba mi się to. trzydzieści dwa M F Ring. Zaczynamy. No to jest topowe, no to na tym levelu to naprawdę jedno z lepszych, co mogło być. Maksymalnie na pierścieniu może być pięćdziesiąt, nie, czterdzieści na amulecie pięćdziesiąt, ale to są giga rzadkie itemy. Cię kręcę, no to jazda, ponad sto już, prawda? sto szesnaście Magic Findu z tym, no i cyk jeszcze, i ding. Pierre Tombal Contin. Pierre Tombal Concan. To jest, to jest dosyć mocne. Proszę bardzo! <laughs> Laying of Hands. G G. No, zaczynamy. Otwieramy worek. Ten ring był, ten ring był jakby kluczowy. Ten ring był bardzo kluczowy. Zaczynamy. O! Kuko Shakaku! Baby! Pięknie. Otworzyliśmy skrzynkę. Otworzyliśmy skrzynię dropów, moi drodzy. Uuu, Shael, chyba mamy dinga. Przychodzi do Melos i od razu podsypka szczęścia. Chyba mamy dinga. Oczywiście. Kolejny punkt S. Kolejny punkt. Uuu, ding. O, Bloodletter. Cyk. Już. Jutro Helaster. O M G, no co ty gadasz, że Inferno. Infernal Cranium, baby. <clears throat> Chyba nekromanta robiony będzie zaraz.